Hey, hi, hello, kochani wspaniali. To była chyba wywrotka pod moją stopą. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Postawię sobie Was dzisiaj tutaj, bo mamy małą pogawędkę, że tak powiem. A dzisiaj do Was przychodzę z inną książką. Widzieliście możliwe, że tą książkę już u mnie na Instagramie, na relacjach. Jest to książka nazwana Potęga Energii Wewnętrznej. Część pierwsza i część druga, Cuda i Siła. Mnie tematyka ogólnie energii zaczęła interesować, może nie tyle co interesować, ale zaczęła być dla mnie bliższa kilka miesięcy temu. Duży związek ma to z moimi ostatnimi przeżyciami i dlatego też sięgnęłam po tą książkę, bo chcę to bardziej eksplorować, chcę to bardziej rozwijać. I ta książka jest pierwszą książką, po którą sięgnęłam z tej kategorii i powiem Wam, ciężko mi się ją czyta. Jestem ponad połowie, ponad połowę już przeczytałam. Ciężko mi się ją czyta ze względu na to, że jest to dla mnie takie trochę czarodziejka z księżyca, takie wróżenie z fusów, wróżenie z gwiazd. Nie wiem czemu, takie mam wrażenie po jej czytaniu. Oczywiście są tam takie elementy i fragmenty, jak w każdej książce, z którymi się bardziej będę utożsamiała. I jednym z tych elementów zaraz się z Wami podzielę, bo mam go tutaj ładnie zaznaczonego, jak to zawsze ja. I jest to na pewno coś bardzo interesującego, bo my jako ludzie czasami nie myślimy, czasami. Myślę, że w większości czasu w ogóle nie myślimy i nie zastanawiamy się nad tym, z czego my jesteśmy zbudowani. Nawet nie zastanawiamy się nad faktem tego, że mamy w środku, tu w naszej klatce piersiowej, serce, w ogóle płuca i inne organy, które się tutaj znajdują. Że mamy kości w naszym wnętrzu, mięśnie, ścięgna i tak dalej. Że istniejemy dzięki oddychaniu, co jest dla nas czymś naturalnym i czymś mimowolnym, bo my o tym nie musimy nawet myśleć. I też jak możecie sobie pomyśleć o tym, że jak wychodzicie z jakiegoś spotkania w towarzystwie, tutaj trochę nawiążę do tego vloga psychologicznego, bo tam mówiłam pod koniec tego vloga na temat tego, że jak się spotykacie w gronie osób, albo nawet nie musi to być w gronie osób, ale jak się spotykacie z innymi osobami i po takim spotkaniu czujecie się wykończeni psychicznie, to to nie są dla Was odpowiednie osoby ze względu na to, że najprawdopodobniej doszło do tego, że z Was została wyssana energia. Właśnie tu jest takie what, what? Ja dokładnie tak samo bym myślała i słuchała to z takim zastanawianiem się, o czym ty, kobieto, w ogóle mówisz, co to za science fiction nam przedstawiasz, to jest totalna jakaś fantazja.
Ale ostatnie doświadczenia pokazały mi, że to nie jest żadna fantazja, tylko jesteśmy ludźmi, którzy są również zbudowani w pewien sposób. Na swój własny sposób sobie to trzeba przeanalizować i przekminić, że my jesteśmy energią. I tą energię możemy oddać albo możemy ją zabrać. I podobnie jest na przykład jak wykonujecie ćwiczenia i po ćwiczeniach czujecie się super. Czujecie się bardziej właśnie zrelaksowani, wypoczęci, mimo tego, że zrobiliście bardzo intensywny trening. A czemu się tak dzieje? Bo zabrałyście wtedy energię z tego ćwiczenia. To ćwiczenie coś Wam dało. I co Wam dało, to jest ta pozytywna energia, dzięki której czujecie się właśnie lepiej. I jeszcze wracając, jak się spotykacie z osobą, która z Was tą energię wysysa i wyciąga, to dzieje się tak dlatego właśnie, że ta druga osoba tą energię od Ciebie zabrała, a Ty jej tą energię oddałaś albo oddałeś. I to może być tylko i wyłącznie w sposób rozmowy, że możecie się po prostu czuć tak wykończeni, że Wy nie dostaliście niczego w zamian. Wy nie dostaliście żadnego słowa wsparcia, Wy nie dostaliście żadnego słowa otuchy, nie odczuwacie od tej osoby żadnego takiego pom- chęci pomocy Wam, nie odczuwacie miłości, jesteście tam tylko i wyłącznie po to, żeby słuchać tą drugą osobę i to znaczy, że z Was energia wypływa. A prawidłowa i zdrowa relacja polega na tym, żeby się tą energią wymieniać. Nie żeby jedna osoba zabierała od drugiej, tylko żeby się tą energią wymieniać, czyli obydwie osoby się nawzajem wspierają, obydwie osoby od czasu do czasu nie mówią nic, albo <laughs> obydwie osoby od czasu do czasu mówią więcej. I na tym polega również konwersacja, na tym polega rozmowa, na tym polega dialog, a nie na tym, że jedna osoba uważa się za lepszą, wyższą i może traktować tą drugą osobę tylko jako coś, jako przedmiot, jako obiekt, coś, do czego tej osobie wyższej ta osoba niższa jest potrzebna. Bo zazwyczaj jest tak właśnie, że tej osobie wyższej ta osoba niższa jest potrzebna, żeby ta osoba wyższa mogła albo zostać na tym poziomie, albo iść jeszcze wyżej, a ta osoba, żeby szła niżej. I tej osobie, która tą energię z Was wysysa, da wielką satysfakcję. Nie wiem, czy jest to dla Was zrozumiałe, to co mówię, czy jest to dla Was pojęte w takim znaczeniu, że właśnie nie każdy jest w stanie uwierzyć w niektóre rzeczy, dlatego ja lubię pracować na podstawie przykładów, konkretnych przykładów właśnie z życia. I na przykład przykład może być, dwie koleżanki spotykają się i rozmawiają o dzieciach, bo to będzie coś, co dotyczy nas wszystkich. I rozmawiają o dzieciach.
Jedna z nich wiecznie narzeka, że jej dziecko płacze, że jej dziecko marudzi, że nie chce się samo bawić, że ona już nie może wytrzymać z tym swoim dzieckiem. A druga z nich będzie mówiła: no nie przejmuj się kochana, będzie lepiej, za kilka miesięcy to się powinno usystematyzować, czyli ona cały czas ją wspiera. Ta narzeka, a ona cały czas ją wspiera, przez co oddaje jej energię, a ta dziewczyna, która cały czas narzeka, dostaje tą energię, przez co zaczyna się czuć lepiej. Ale ta osoba, która ją wspiera, ta dziewczyna, która ją wspiera, ona nic w zamian nie dostaje, bo jedynie co dostaje, to to, jak ta dziewczyna narzekająca się źle czuje. I uwierzcie mi, po takiej rozmowie nie będziecie się dobrze czuć, jeżeli jesteście w roli tej dziewczyny, która cały czas próbuje wesprzeć swoją koleżankę. Można to zrozumieć, jeżeli są sytuacje wyjątkowe w życiu, natomiast jeżeli taka relacja jest stała i cały czas ona się powtarza za każdym razem, jak się spotykacie, to znaczy, że to nie jest relacja zdrowa, tylko to jest relacja toksyczna. Inaczej jest właśnie, jak następuje wspólne wsparcie, wspólne wspieranie. Czyli na przykład znowu spotykają się dwie te same koleżanki. Jedna z nich mówi: a moje dziecko cały czas płacze, to samo, marudzi, ono nie chce jeść, nie wiem, co mam z nim zrobić. Ta koleżanka wspierająca będzie mówiła znowu to samo. Ale nie przejmuj się, kochana, za kilka miesięcy będzie lepiej. Uwierz mi na słowo, ja to samo przechodziłam kilka miesięcy temu. Będzie z czasem lepiej. I ta narzekająca dziewczyna. Tutaj jest właśnie odwrót sytuacji. Jeżeli ona zmieni swoje podejście i zacznie się interesować również życiem tej swojej koleżanki, tej wspierającej koleżanki, to to będzie zdrowa relacja. Na takiej zasadzie ta narzekająca dziewczyna mówi: naprawdę tak u Ciebie było? No to to mi daje poczucie takiej otuchy, to mi daje ulgę, że faktycznie za kilka miesięcy moje życie się będzie mogło zmienić. I tutaj jej perspektywa, to przejście z osoby narzekającej działa, czyli ona zaczyna zmieniać swoje podejście z negatywnego na takie delikatnie pozytywne. I jeżeli przeniesie z powrotem tą energię dla tej koleżanki wspierającej, zadając jej bardzo proste pytanie, a jak u Ciebie teraz jest z dzieckiem, co u Ciebie słychać, czy sobie z tym dzieckiem radzisz, w jaki sposób sobie radzisz. Jesteś bardzo wspierająca, za co Ci bardzo dziękuję. I tutaj się już to zaczyna wyrównywać, bo ta osoba wspierająca również coś dostała od tej osoby pierwotnie narzekającej. Wtedy ta osoba wspierająca na przykład też może wtedy Ponarzekać na swoje dziecko, mówiąc, o, moja córeczka zaczęła wychodzić po mebelkach, nie mam pojęcia, co ona może z tym zrobić, ale jest mega wspaniałą dziewczynką, bo dzięki temu uczy się wspinać, więc tu też jest taki, taka równowaga zachowana, że powiedziała coś negatywnego, ale w tym samym zdaniu czy przypadku powiedziała też coś pozytywnego. I ta równowaga musi istnieć. Jeżeli czegoś jest więcej z jednej strony i to jest stałe i powtarzające się, to znaczy, że coś jest nie tak. Dobra, bo rozgadałam się normalnie na ten temat, bo tak jak mówię, jest to bardzo interesujący i ciekawy temat, tylko samej tej energii. Nie tego takiego trochę czarodziejskiego pyłku, jakbym to nazwała, zaklęć i magii, takich fantazyjnych rzeczy, bo to jest chyba na mój mózg faktycznie takie zbyt fantastyczne i nierealne. Ale kto wie. I wyciągając właśnie moją notatkę z tej książki, to polega ona na tym, że też to jest związane z negatywnymi i pozytywnymi rzeczami, które wypowiadamy, które są właśnie w postaci również energii, bo to wszystko można przełożyć na tak jakby, nie tak jakby, ale na pozytywną i negatywną energię, która może płynąć ze słów, które wypowiadamy. To jest bardzo dobre określenie. I jeżeli z troski na przykład wy jako mamy albo wy jako dzieci słyszałyście od swoich rodziców zdania: ubierz tą kurteczkę, bo się zaziębisz, bo będziesz chory, to to zdanie ma negatywną energię. To jest to, o czym mówiłam. Czemu? Bo dziecko za każdym razem, zastanawiając się nad tym, czy ma tą kurtkę dzisiaj ubrać, czy też nie, będzie myślało w ten sposób: o, jak nie ubiorę kurtki, to będę chory. I tu już jest ta negatywna energia, która została przesłana. Dziecko nie myśli pozytywnie, tylko myśli na temat tego, że ono będzie chore. Inaczej by było, jakbyśmy jako mamy, albo jak my byśmy dostawali od naszych rodziców zdanie, które jest w pozytywnej energii. I to samo przesłanie, bo możliwe, że to jest z troski o Was, tak, bo to jest właśnie takie wytłumaczenie, ale to jest z troski. Bo to samo z tą kurteczką mogłoby być powiedziane nie w sposób negatywny, tylko na przykład w sposób pozytywny. I można by było zamienić to na: kochanie, ubierz kurteczkę, będzie Ci ciepło. I nie wiem, czy słyszycie to. Kochanie, ubierz kurtkę, bo będziesz chory. A kochanie, ubierz kurtkę, bo będzie Ci ciepło. Czujecie, nie wiem, czujecie, że jedno z tych zdań ma bardziej takie szczęśliwe przesłanie, jest takie właśnie pozytywne?
Bo możliwe, że dla niektórych osób to akurat nie ma znaczenia. Tylko później w podświadomości jednak to może do Waszych dzieci docierać. I w tym drugim przesłaniu dziecko, myśląc o wyjściu na zewnątrz, będzie myślało, ubrać tą kurtkę, czy też nie ubrać tą kurtkę. A jak ją ubiorę, to będzie mi ciepło. I wiecie, to jest takim, to jest kwestia tylko i wyłącznie zamiany kilku słów i też kwestia oczywiście tego, w jaki sposób się to wypowiada, czy się to wypowie w tonie agresywnym, czy też w tonie przyjaznym. I to są rzeczy, które ja nie ukrywam w żaden sposób. Również pracuję nad tym z panem moim psychologiem, nad tonem, bo to, co ja chcę powiedzieć i to, co każdy z Was chce powiedzieć i mówi, mam nadzieję, jest tym, co czujecie wewnątrz i chcecie to po prostu powiedzieć. I to jest bardzo ważne, żeby być utożsamionym, utożsamiać się z tym, co czujecie i żeby być w stanie powiedzieć te swoje uczucia, zwerbalizować na zewnątrz, bo to też nie jest łatwa sprawa, żeby powiedzieć o tym, co się czuje, bo uczucia to są emocje, a to, co wypowiadamy, to są słowa i niekoniecznie jedno i drugie musi iść w parze, bo czasami można siedzieć w ciszy i czuć wiele, ale nie jesteś w stanie się wysłowić, nie jesteś w stanie nawet powiedzieć tego, co czujesz, żeby określić to konkretnymi słowami, bo to jest naprawdę bardzo ważne i to jest coś, nad czym ja pracuję, a także na tym, żeby ton głosu był odpowiedni, że jak mówię do drugiej osoby, którą kocham, to żeby to nie było w tonie negatywnym, ani też agresywnym. Nie chodzi o same słowa, tylko o ton wypowiedzi. Żeby to nie był ton oskarżający, jak na przykład weź daj mi spokój. To jest taki ton, wiecie, trochę bardziej agresywny. Ale można by to było powiedzieć dokładnie tymi samymi słowami, tylko inaczej. Weź daj mi spokój. Weź daj mi spokój. Weź daj mi spokój. Wiecie, to wiem, że to są może takie rzeczy, do których wielu, wiele osób mogłoby się przyczepić, a przesadzasz, ale to nie chodzi w tym momencie o ciebie, tylko o tą drugą osobę, której, do której mówisz, żeby to zostało prawidłowo przez nią zinterpretowane, to ton głosu również powinien się też identyfikować z tymi słowami, które się wypowiada, a nie, że jedno idzie osobnym torem, czyli na przykład ton głosu jest agresywny, A samo zdanie jest wypowiadane w miłości. I jeszcze na koniec Wam powiem, czy bym poleciła tą książkę. Powiem tak, jeżeli tematyka energii Was interesuje i takich rzeczy nienamacalnych, niefaktycznych, nierzeczywistych, nie kubka, który możecie dotknąć, tylko takiej strefy duchowej, a takiej strefy po prostu niewidocznej, to jak najbardziej. Jeżeli sama tematyka energii i to te przykłady, które ja Wam podałam wcześniej, Was zainteresowały, to nie wiem, czy konkretnie tą książkę bym poleciła, ale na pewno jakąś inną książkę dotyczącą energii, samej energii. Bo tak jak mówię, no coś mi po prostu w tej książce nie do końca leży, aczkolwiek ją przeczytam, bo uważam, że i każdej jednej osobie, tak samo jak każdej jednej rzeczy, tak samo jak każdej nowej potrawie, zawsze warto dać szansę, żeby to spróbować, więc przeczytam ją do końca. No i co? Wiem, że to było trochę takie zagmatwane, inne. Dajcie mi znać, czy tego typu vlogi, tego typu informacje, które Wam przekazuję, są dla Was ciekawe i interesujące w ogóle, bo nie powiem, mnie się to bardzo fajnie analizuje i ja lubię o tym mówić. Więc jeżeli byłoby takie zainteresowanie również z Waszej strony, to częściej takie vlogi by się też pojawiały. Dobra, skończę. Dziękuję Wam <laughs> bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi jak zawsze łapkę w górze, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który poinformuje Cię o nowych vlogach, które pojawiają się na chwilę obecną codziennie. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali!